Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert. Szanowni Państwo, po tych wypowiedziach pana Muska, pana Rubio, po tych dyskusjach z panem ministrem Sikorskim, no, sytuacja jest coraz bardziej poważna i jest to jasne, że musimy sobie to już tak głośno powiedzieć, że powinniśmy mieć możliwość, żebyśmy się umieli bronić sami. Na pewno jest tutaj niezwykła rola Donalda Tuska. Ja nie jestem jakimś podlizuchem w naszym państwa. Rzeczywiście to, żeby jednoczyć Europę, jest to niezwykle ważne. A nasz sojusz ze Stanami Zjednoczonymi jest niezwykle bardzo istotny, ale przynajmniej na razie, w związku z tymi wypowiedziami, musimy mieć możliwość, żeby bronić się samemu. Ja Państwu pokażę mniej więcej, to jest świetny materiał, który odzwierciedla to, co się dzieje z naszą obroną. I wiecie Państwo, chociażby jak patrzyliśmy, gdzie podczas tego dwutygodniowego rządu Mateusz Morawiecki powołał tą spółkę Polską Amunicję, gdzie chciał praktycznie 3/4 polskiego rynku amunicyjnego zagarnąć i to przez jakieś te swoje podmioty. I na szczęście na skutek działań rządu Donalda Tuska to zostało zahamowane, ale jak pamiętacie Państwo, i tak później te działania CBA i tutaj innych służb bardzo mocno wkładało kij w szprychy temu przedsięwzięciu, bo tam chociażby wyszły nagle jakieś problemy z nowo mianowanymi prezesami chociażby dwóch firm, czyli w Skarżysku, produkującej, no, jak zawsze, pociski, i w Nitrochemie w Bydgoszczy, która jest jedną z największych firm w Europie, która no, produkuje materiał wybuchowy, tak ogólnie mówiąc, i też tam są linie do produkcji amunicji przygotowywane. Sytuacja wygląda po tym, kiedy powiedział nam pan Musk, że w zasadzie musimy się cieszyć, że nie wyłączył Starlinków, no bo wiecie Państwo, Praktycznie Ukraińcy opracowali naprawdę świetną metodę. Ukraińcy świetnie bronią się między innymi przy pomocy dronów, przy pomocy różnych innych nowej zdobyczy techniki, ale to są związane z tymi działaniami, tak ogólnie mówiąc, w internecie też. I wiecie Państwo, po wyłączeniu tych Starlinków robi się olbrzymi problem. Później oczywiście i pan Rubio i pan Musk powiedzieli, że takiej możliwości nie ma, ale jednak decyzje są różne. Zobaczcie Państwo, przeczytam Państwu, jak wygląda nasza sytuacja. Wirtualna Polska, pan Łukasz Michalik. Polska Polisa Bezpieczeństwa, krajowe zamienniki importowanej broni. Polska nie jest całkowicie zależna od zagranicznych rozwiązań, jak kupowany wraz system Patriot mózg obrony przeciwlotniczej IBCS. Choć opiera się na nich modernizację armii, równolegle rozwija własne alternatywy. Poseł Mariusz Błaszczak zauważył, że Polska nie dysponuje kodami do broni. Widzicie Państwo, i oni sobie na to pozwalali, zgadzali się z tym, że kupowaliśmy broń bez kodów. Słuchajcie Państwo, czym to skutkuje i jak to trzeba obejść. Były szef resortu obrony przyznał tym samym, że kupując zagraniczny sprzęt czy systemy zarządzania walką, Polska, zwłaszcza w przypadku bardziej skomplikowanych broni, nie ma pełnej kontroli nad jej działaniem. W rezultacie, hipotetycznie, jej funkcje mogą zostać ograniczone albo wykorzystane dla korzyści nie nabywcy, ale producenta. Nie jest to zagrożenie pozostające wyłącznie w sferze teorii. No to, jak widzicie Państwo po tej rozmowie, nie jest to zagrożenie pozostające tylko w sferze teorii. Potwierdza to skandal, jaki wybuchł w związku z zakupem przez Australię izraelskiego systemu zarządzania walką BMS C2 Command and Control, opracowanego przez firmę Elbit. Wybrane w 2010 roku izraelskie oprogramowanie miało służyć digitalizacji i przetwarzaniu informacji pozyskiwanych przez różne oddziały czy pojazdy w trakcie walki. Jak zauważa serwis Defense Express, to rozwiązanie pozwalające na rezygnację z papierowej mapy i kompasu i dowodzenie z wykorzystaniem systemów elektronicznych. Audyt wykazał, że izraelski system przekazywał dane nie tylko australijskiemu dowództwu, ale został opracowany tak, by niejawnie przesyłać także je do Izraela. Zobaczcie Państwo, no tak jak zakupiony przez nas system Pegasus, prawda?
No to jest niedopuszczalne, żeby tak wszystko wyglądało. I przypominam, że system Pegasus też nie miał możliwości działania na Rosję. Bez tego kupiono. Australijskiemu dowództwu audyt wykazał, że izraelski system przekazywał dane nie tylko australijskiemu dowództwu, ale został opracowany tak, by niejawnie przekazywać także dane do Izraela. Efektem wykrycia tych funkcji był międzynarodowy skandal i zerwanie przez Australię współpracy z dostawcą BMS-a. Również w Polsce działanie jednego z kluczowych systemów opiera się na założeniu, że nasz amerykański sojusznik i partner biznesowy jest uczciwy. Jednym z kluczowych elementów programu Wisła, zakładającego budowę średniego poziomu tarczy przeciwlotniczej, jest pozyskany wraz z systemem przeciwlotniczym i przeciwrakietowym Patriot system zarządzania obroną przeciwlotniczą IBCS. Amerykański mózg obrony przeciwlotniczej jest obecnie uznawany za najbardziej zaawansowany na świecie. Pozwalając na integrację rozproszonej sieci sensorów, przetwarzanie pozyskanych z nich informacji i optymalne użycie dostępnej broni, w praktyce oznacza, że nieprzyjacielski samolot wykryty nawet przez F-35 może zostać zniszczony pociskiem wystrzelonym przed odległy system przeciwlotniczy, który w ogóle nie będzie musiał w tym celu włączać swojego radaru. Tym samym z wyprzedzeniem zdradzać swojej pozycji czy samego faktu istnienia. To jest niezwykle istotne. Z punktu widzenia użytkownika ryzyko korzystania z tego systemu wiąże się z faktem, że nie wiemy, jak dokładnie działa IBCS. Otrzymujemy efekty jego pracy, ale nie znamy sposobu, w jaki został wypracowany. Poznanie całego procesu wymagałoby dostępu do kodów źródłowych oprogramowania stanowiących własność i tajemnicę producenta. Czy USA mogą zdalnie wyłączyć IBCS, pozbawiając tym samym Polskę istotnego elementu obrony przeciwlotniczej? Nie ma żadnych dowodów na to, że jest to możliwe. Gdyby było, to jest to bardzo mało prawdopodobne. W rozmowie z Wirtualną Polską wyjaśnił dr Tomasz Smura z Fundacji Kazimierza Pułaskiego. No wiecie Państwo, wszystko było nieprawdopodobne jeszcze <laughs> do w zasadzie początku roku i nagle wszystko staje się niezwykle prawdopodobne i może być różnie. A ta wypowiedź, która niewątpliwie zaszkodziła bardzo Stanom Zjednoczonym, ich produkcji zbrojeniowej, ich możliwości sprzedaży produkcji zbrojeniowej, no jednak wytwarza poważny niepokój. Miejmy nadzieję, że nasi sojusznicy nam to wyperswadują, że tak nie będzie, albo dadzą nam te kody.
Dunaj i Zenit na straży polskiego nieba. Niewielkie prawdopodobieństwo nie oznacza jednak, że ryzyko nie istnieje. Co w takiej sytuacji, jak się okazuje, Polska nie pozostanie bezbronna. Jeszcze w latach 80. rozpoczęto pracę nad systemem Zenit, a w latach 90. nad systemem Dunaj, wdrożony w 2005 roku, spinającym w jedną całość system polskiej obrony przeciwlotniczej. Nie są to możliwości równorzędne pod względem nowoczesnych zamienniki IBCS. Zenit działa na szczeblu niższym, a Dunaj na wyższym, integrując obronę powietrzną całego kraju. Mimo tego dzięki nim Polska nie jest całkowicie zależna od zagranicznych rozwiązań i może bronić własnego nieba przy pomocy narzędzi, nad którymi ma pełną kontrolę. Niezwykle ważne jest. Tak, musimy to rozwijać i tak jak Państwu tłumaczyłem i mówiłem tutaj były różne zdania o tym, że musimy rozwijać własny projekt chociażby czołgu i kupować 1000 czołgów drogich, naprawdę bardzo drogich z Korei Południowej. No, wiecie Państwo, już dziwiono się, że i poddawano wątpliwość, czy Polska będzie w stanie wywiązać się tak dużego kontraktu i to robiły źródła koreańskie, że my zaciągamy tak duże kredyty. Wiecie Państwo, no, nasz system obrony i nasz przemysł zbrojeniowy mógłby być takim kołem zamachowym dla polskiej gospodarki. Pamiętajcie, że niestety wojna to coś okropnego, ale wojna przynosi pieniądze. Polska zawsze produkowała dobry sprzęt zbrojeniowy. Nie rozumiem, dlaczego by do tego nie wracać. Sytuację poprawia dodatkowo fakt, że dysponujemy także całą siecią własnych sensorów. Polski przemysł dostarcza wojsku m.in. radary odpowiedzialne za funkcjonowanie w różnych warstw obrony powietrznej. W rezultacie Polska ma nadzór nad działaniem tego sprzętu i możliwość jego produkcji i udoskonalenia czy modyfikacji tego sprzętu. Pociski przeciwlotnicze produkowane w Polsce w przypadku systemu Patriot w Polsce uruchomiono produkcję kosztownego, ale pod względem technicznym najmniej skomplikowanego systemu, czyli 48 wyrzutni M903, wycenionych na 1,23 miliarda dolarów. Pomimo znacznej wartości polskiego zamówienia 4,750 miliarda dolarów, układ naprowadzania czy układ odpowiedzialny za samo zniszczenie pocisku są produkowane w Stanach Zjednoczonych. Także i w tej kwestii Polska dysponuje alternatywą. Są pozyskane dla programu NAREW pociski CAMM o zasięgu do 25 km i CAMM-R o zasięgu do 45 km. Polska jest w tym przypadku nie tylko klientem czy producentem wyrzutni, ale będzie także samodzielnie produkować pociski i brać udział w ich rozwoju. Kolejny wariant CAMM-R ma mieć zasięg przekraczający 100 km.
Choć nie jest to odpowiednik systemu Patriot, rosnący zasięg i możliwości produkowanych w Polsce pocisków pozwolą na stworzenie częściowo kontrolowanej przez Polskę alternatywy dla broni dla pozyskiwanej poza granicami kraju. Wiecie Państwo, bo nie tylko my już zaczęliśmy się orientować, że coś tu jest nie tak. Coś tu jest nie tak. I miejmy nadzieję, że rzeczywiście już tutaj rząd Stanów Zjednoczonych nas upewni, że nie musimy się niczego obawiać, tym bardziej, że no, my chyba jesteśmy jednym z lepszych klientów dla Stanów Zjednoczonych. Dostaliśmy zgodę na 96 Apache. No, to jest naprawdę chyba drugie po Stanach Zjednoczonych takie państwo, które będzie posiadało tyle tych świetnych śmigłowców, które współdziałają i z amerykańskimi czołgami Abrams i z F-35, ale zobaczcie, co się dzieje właśnie ze słynnymi samolotami F-35. I spodziewam się, że te wszystkie dziwne wypowiedzi i działania nowych władz w Stanach Zjednoczonych no to wpływają. Wirtualna Polska, Mateusz Tomczak. Zamówili niemal setkę F-35, w ostatniej chwili rezygnują. Kanadyjski ekspert lotniczy Michael Byers zaapelował, żeby Ottawa wyciągnęła wnioski z wojny w Ukrainie, a także z ostatnich decyzji Donalda Trumpa i anulowała zakup myśliwców F-35. Jego zdaniem współpraca militarna ze Stanami Zjednoczonymi obecnie nie wzmacnia, ale osłabia bezpieczeństwo Kanady. Rząd Kanady powinien potraktować ostatnie doświadczenia Ukrainy jako wyraźne ostrzeżenie i anulować planowany zakup myśliwców F-35. Problem polega tutaj na tym, że Kanada nigdy nie będzie miała pełnej kontroli nad wysoce skomputeryzowanymi samolotami Lockheed Martin, który produkuje F-35. Zawsze odmawiał udostępnienia pełnego kodu źródłowego zagranicznym klientom, w tym bliskim sojusznikom Stanów Zjednoczonych, napisał Byers. W swojej analizie na portalu dziennika The Globe and Mail problem dla Kanady mógłby być decyzja Stanów Zjednoczonych o wyłączeniu myśliwców F-35. Byers porusza tutaj przede wszystkim kwestię kodów źródłowych do broni, którą przy okazji ostatniej wypowiedzi Mariusza Błaszczaka, związanej z kupowaną przez Polskę artylerią HIMARS, szeroko omawiał Łukasz Michalik, dziennikarz Wirtualnej Polski. Tak, że nagle no, mogą nam wyłączyć HIMARSy, no tak jak w tej chwili dzieje się to z tą bronią na Ukrainie. Ekspert precyzuje, że wyłączenie F-35 nie oznaczałoby ich całkowitego uruchomienia, ale znaczne zmniejszenie możliwości bojowych, głównie w zakresie określania celów misji i identyfikowanych zagrożeń, a także zdolności F-35 w zakresie świadomości sytuacyjnej. Jak wskazali analitycy Defense Express, odnoszący się do obaw Kanadyjczyków, w praktyce to na przykład brak opcji prowadzenia walki elektronicznej, zdolności reagowania na wrogie rakiety i radary, co skutecznie neutralizuje F-35 na współczesnym polu walki. Gdyby Stany Zjednoczone chciały zaatakować Kanadę, mogłyby wyciągnąć przewagę w powietrzu, być może za pomocą zaledwie kilku naciśnięć klawiatury, dodał Byers. Osobnym problemem z punktu widzenia Kanady, ale też każdego innego klienta na F-35 i pozostałą broń zaawansowaną amerykańską, są według Byersa łańcuchy dostaw części zamiennych, gdyby w razie jeszcze bardziej napiętych relacji politycznych Stany Zjednoczone zdecydowały się wstrzymać dostawy, szybko przykułyby kanadyjskie F-35 do ziemi. Co więcej, Byers przypomina, że pewne istotne prace konserwacyjne i modernizacyjne z F-35 są prowadzone wyłącznie w Stanach Zjednoczonych, co też wymienia się jako as w rękawie tamtejszych władz. Kanada zamówiła niemal setkę F-35, a Kanada zdecydowała się na zakup aż 88 F-35, wszystkie w wariancie F-35A, czyli konwencjonalnym sposobie startu i lądowania. Umowa podpisana w 2023 roku, ale dostawy pierwszego egzemplarza zaplanowano na 2026 rok. Pełną gotowość operacyjną raczej floty na lata 32-34. Boyers w swojej analizie wskazał myśliwiec, który Kanada powinna zainteresować zamiast F-35. To szwedzki JAS-39 Gripen, który w jego ocenie nie jest tak mocno skomputeryzowany jak F-35 i brakuje mu technologii stealth, ale jest stosunkowo tani i łatwy w utrzymaniu. Może startować na krótkich arktycznych trasach startowych i skutecznie radzić sobie w walce powietrznej. Szanowni Państwo, tak, Gripeny, jak widzicie Państwo, już tutaj też od szumu u nas w Polsce będą funkcjonowały. Szwedzi nam te Gripeny podstawiają, one będą bronić polskiego nieba. Sytuacja zrobiła się bardzo mocno skomplikowana. No, gdyby ktoś analitykom powiedział, że będzie tak to wszystko wyglądało, pewnie nikt by tego nie przewidział. Ja mówiłem Państwu ostatnio o tych wszystkich problemach z zakupem koreańskich czołgów K2 Panther. Mówiłem Państwu o tym. Wiecie Państwo, te wszystkie zakupy odbywały się w dziwny sposób, bo jak Państwo pamiętacie, to Mateusz Morawiecki Pozwolił czy zatrudnił swojego byłego podwładnego, człowieka dla siebie niezwykle ważnego, pana Kościńskiego, czyli pana ministra, który wcześniej, ministra finansów, który wcześniej wsławił się tym, że zrobił ten, jak niektórzy żartują, wielki wał, nagle ten system podatkowy, który wytrzymał do marca, tak jak Janek Piński mówił, i Jarosław Kaczyński nawet był bardzo zły o to, że to był taki blamaż dla jego rządu, że ten program gospodarczy, że ten system był taki słaby i obowiązywał w Polsce dwa systemy zbierania podatków. <laughs> Wiecie Państwo, no to coś niebywałego, prawda? I w nagrodę pan Kościński został pełnomocnikiem rządu do spraw pozyskiwania funduszy na zakupy uzbrojenia dla Polski. Wiecie Państwo, w ogóle ja tak polecam Państwu przyjrzenie się karierze pana Kościńskiego. Już wcześniej w banku, którym kierował pan Morawiecki, mówiono, że pozycja pana Kościńskiego jest wybitnie jakoś taka uprzywilejowana. Żartowali sobie bardzo ważni dyrektorzy, że wszyscy mieli takie samochody flotowe, ale takie no, bardzo dobre samochody, ale pan Kościński jedyny miał samochód takiego SUV-a, jakiego sobie zażyczył. O, jego to nie obowiązywało. I pomyślcie sobie, nagle jeden człowiek otrzymuje takie plenipotencjum w naszym imieniu, w imieniu Polski może zaciągać tak wielkie zobowiązania. Należy to sprawdzić, należy zobaczyć, należy przejrzeć te wszystkie zakupy, tak jak Kanadyjczycy, którzy no, zaczynają się zastanawiać, czy to wszystko ma sens. Mi się wydaje, że jednak kancelaria, tak to określę, ten gabinet Donalda Trumpa przejdzie jakąś ewolucję i tego typu wypowiedzi już się chyba nie powtórzą, bo tu chodzi o kasę, im chodzi o kasę, a jeżeli nagle jest brak zaufania do produktów zbrojeniowych Stanów Zjednoczonych, no to tamto lobby nie pozwoli sobie na to. Tamto lobby nie pozwoli sobie na to, żeby im obciąć kasę. Ale my nie możemy zrobić tego, co o nas mówią, prawda, że mądry Polak po szkodzie. Cieszę się bardzo, że pan minister Sikorski reprezentował taką postawę, a jak słucham tych ludzi, którzy tutaj tak klaszczą i jeszcze obrażają ministra Sikorskiego, Sami Państwo ocenicie. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę. Przepraszam za ten temat taki być może nie interesujący wszystkich, ale to jest naprawdę niezwykle ważny. Musimy się zastanowić nad tą naszą polityką zakupów zbrojeniowych i no, musimy się sami zacząć bronić po prostu. Do widzenia Państwu.